Tak to wygląda tutaj. Dobra, generalnie wjechałem na zamek i to wjechaliśmy w sumie na zamek. Za chwilę będziemy szli go zwiedzać, jest godzina 19, ale generalnie byłem już w Zia i wszędzie objechałem skuterem, to jest prawie całą wyspę. Przedłużyłem sobie właśnie jeszcze skutera do jutra do 9. A zobaczcie w ogóle, jaka była droga tutaj, bo Google Mapy pokazywały tą drogę jako normalną, natomiast za chwilę wam pokażę, jak to wyglądało. Tutaj jest skuter. Generalnie skuter 50, a dał radę podjechać pod takie rzeczy, że to ja jestem w szoku, jeszcze dwie osoby, nie? Także zobaczcie to. To była droga do tego zamku. To była ta droga. I to było 2 kilometry czegoś takiego. Po kamieniach takich. Tam jest w ogóle miasteczko, które nazywa się Kardamena. To jest miasteczko Kardamena. No i my przejechaliśmy przez cały ten wzgórza Dikeos. Jesteśmy w ogóle z zupełnie drugiej strony teraz, nie? Na Kosie. Także idę zobaczyć ten zamek i będzie grubo. Dobra. Idziemy. Widok jest przepiękny. Generalnie mam taki problem, że mam końcówkę miejsca na iPhone'ie i to jest problem ogromny, bo za chwilę nie będę mógł w ogóle nagrywać, ale spróbuję jeszcze usuwać ostatnie aplikacje, jakie zostały do usunięcia, bo już prawie wszystko usunąłem, nie? Tak to wygląda, to jest... No, robię trochę chore rzeczy, to fakt. Dobra, znalazłem wejście, ale jeszcze tam jest stado owiec, takie dzwoneczki wszędzie słychać. Jestem. Tu w ogóle wejście jest za free. Chyba budka, w ogóle tu, znaczy tu ludzi w ogóle nie ma, to jest pierwsza rzecz. Wchodzimy tu. No i zaraz się okaże, jak to wygląda. W iPhone'ie mam już bardzo na tyle mało miejsca, że muszę to przyspieszyć wszystko, żeby dało radę w ogóle to nagrać. Tu słyszę jakieś dzwonki. O! No i jest. No i jest. Nawet na zamku opuszczonym. Czajcie to? Tu nikogo nie ma. Tu człowieka nie widziałem w promieniu 3 kilometrów. No nie, to się nie dzieje. <laughs> Ja myślałem, że to będzie jakieś muzeum czy coś, nie? A to jest opuszczony zamek, ale to generalnie jest pastwisko, nie? Nie, no to jest coś cudownego. Mówię, tutaj żadna Itaka was nie zaprowadzi. Itaka może was co najwyżej podwieźć. Tu jeszcze jest taki motyw. Wanna, w której piją owce. To jest nie do podrobienia generalnie. Nie spodziewałem się tego, że tutaj takie pastwisko będzie. I pewnie ci, co budowali ten zamek, też nie. Tu widać praktycznie całą ulicę stąd. Przyjechaliśmy stamtąd. Tam byliśmy, jeździliśmy po tych górach z pięknymi widokami. Jeszcze pójdę w tamtą stronę i krótkie nagrywki, bo nie ma miejsca już na iPhone'ie.
Zakładaj biuro podróży.
Trzeba. Weźmy jeszcze co tutaj. Wow. I to jest wszystko za darmo. I tu nawet nie ma osoby, która w ogóle by to nadzorowała w jakikolwiek sposób. Taki zapach sakralny tutaj się unosi. W Polsce to by nie przeszło. Ale tutaj tak to wygląda.
Jesteśmy właśnie w Kardamenie, zjechaliśmy z zamku tą drogą po nocy, ale było spoko, daliśmy radę. Pijemy kakałko i idziemy sobie zwiedzić miasto na spokojnie już. Nie mogę już kręcić, bo pamięci nie mam. Nie mam, zupełnie nie mam pamięci. Także no nie mam jak za bardzo, więc tylko krótkie urywki będą.
O, to jest miasto, nie?
Zajebiście. Kojarzycie GTA Vice City? Początek gry? To mi się tak kojarzy właśnie. Skuter zaparkowany i taka alejka do wyjazdu. I w tle chyba Billie Jean Michaela Jacksona. Tak mi się to skojarzyło właśnie. Pięknie, jest pięknie tutaj. Zobaczcie to. I tutaj można tak żyć. Można tak żyć na spokojnie, na chillu. Jeszcze jest taka knajpa. Premier League leci. Meczyk. Ogólnie ludzi nie ma. Klimacik taki, że tu można sobie siedzieć, pić piwo i oglądać sobie meczyk. Po drodze z tej miejscowości, w której byliśmy, przez te góry z powrotem piękne widoki na ogólnie oświetlone całą okolicę. Zatrzymaliśmy się w Pyli, w tej miejscowości słynnej greckiej, na Kosie. I tak to wygląda, mniej więcej klimacik. Skuterek stoi, daje radę. I tam jest taki też kościół kolejny. Ogólnie klimacik jest super. Grecka prowincja. Nie żadne molochy i wielkie resorty. Polecam. Taki sposób generalnie wypoczynku. Jesteśmy w centrum Pyli, dokładnie na rynku.
23:20. Klimat taki prowincjonalny, spokojny, cisza, spokój, nie ma nikogo. Można sobie spokojnie zwiedzić tymi greckimi uliczkami. Tutaj jest jeszcze tradycyjny tam Pyli House, Traditional House of Pyli, coś takiego. Jeszcze w sumie trochę w dół od rynku Pyli. Fajne miejsce. Koniec dzisiejszego dnia. Jestem tak zmęczony jak nigdy. I jeszcze na sam koniec oddałem już skuter, więc jeszcze tam gościu o tej północy był. O północy żeśmy wrócili. Jest już grubo po północy, a wyjechaliśmy stąd o 9, także no 15 godzin na skuterze, 15 godzin takiej jazdy dowolnej po całym Kosie, po różnych miejscach. Także no było warto. Piję piwo i lecę się kąpać i spać. Jestem cały poparzony. Generalnie kark spalony, przedramiona też, ale no dzisiaj cały dzień jeździłem w bluzie, bo już się nauczyłem, że jakbym jeździł dzisiaj bez bluzy, to myślę, że już tutaj bym, oj, już było bardzo źle. Także ostatnie, jutro generalnie o 8 mam wycieczkę zorganizowaną już, więc już będzie chill na bombie, ale i to będzie dookoła wyspy Kos, czyli zobaczę to, czego nie widziałem na skuterze, bo inaczej, ja na skuterze chciałem zobaczyć to, czego nie będę widział na wycieczkach zorganizowanych, więc no jakby tego, a tego było sporo, więc jutro jest kolejny dzień i teraz mam 3 dni z rzędu. Miałem być generalnie dzisiaj na tym zachodzie w Zia z wycieczką, ale na to nie pojechałem, więc byłem tam z Agnieszką. Jeździliśmy sobie i było bardzo fajnie, myślę, że nawet lepiej niż na tym zachodzie. Ale już kolejne tak naprawdę 3 dni to są wycieczki zorganizowane i to jest Bodrum, to jest rejs egejski i to jest jutro dookoła wyspy. I ostatni dzień to jest piątek przed moim wylotem i to jest dzień, który spędzę właśnie na tym, że nie będę robił kompletnie nic. Pójdę na plażę albo będę siedział w hotelu i tylko siedzę i cały dzień nie robię nic. Odpoczywam to całe, ale mogę powiedzieć, że jestem naprawdę zadowolony z tego wszystkiego. Nie widać, bo jestem zmęczony strasznie, ale było warto. Ja już nawet nagrywam ten vlog na 720p, bo już wygrywa mi się wszystko w iCloud. Muszę nowy telefon kupić, bo pamięci jest mało, także na zdrowie, dobrej nocy, dobrego dnia.
I tyle.